Zielonogórzanie po raz kolejny pokazali, że mają ogromne serca i potrafią pomagać. Na linii startu Biegu Gladiatora zameldowało się blisko 400 biegaczy. Wcześniej trasę dla małych gladiatorów pokonała setka dzieci.
Bardzo ładna, fajna inicjatywa. Pogoda dopisała. No i myślę, że się uda zebrać coś pieniędzy dla chłopaka.
No ten właśnie cel jest najważniejszy tutaj, prawda?
No cel jest najważniejszy tego wszystkiego. Po to tutaj przyjechaliśmy z rodziną i z Lubska.
Impreza jest bardzo dobrze zorganizowana, wszystko jest pod kontrolą, jest bardzo pozytywna atmosfera, zresztą tak jak i sami organizatorzy, akcja jest szczytna, więc mam nadzieję, że wszyscy biegacze dobiegną na metę cali i zdrowi <laughs> i z pozytywnym nastawieniem.
Staramy się wspierać w miarę możliwości finansowych to wydarzenie tutaj, bo cel jest szczytny i o to chodzi.
Zanim biegacze wystartowali, na terenie Renault Anabo przy Szosie Kisielińskiej odbył się rodzinny piknik połączony z licytacją różnych gadżetów. Pieniądze z licytacji trafią do Rafała Adamczaka, który uległ ciężkiemu wypadkowi. Ma uszkodzony rdzeń kręgowy, jest sparaliżowany.
To, co się tutaj zadziało, to podbudowuje go niesamowicie. Miał oczywiście stany depresyjne, bo w takich sytuacjach bywa, ale to, co się zadziało, wiadomo, że w takich sytuacjach głowa jest najważniejsza. Także jest fantastycznie. Myślę, że będzie dziękował tu wszystkim, jeszcze osobiście również.
W czasie aukcji największym zainteresowaniem cieszyły się gadżety przekazane przez zielonogórskie kluby sportowe. Piłki i koszulki Stelmetu BC Zielona Góra rozchodziły się jak ciepłe bułeczki. Koszykarze też przyszli wspierać Rafała.
Zawsze chętnie bierzemy udział w takich zajęciach. Ja chciałem jeszcze pobiec w tym biegu, niestety dwa treningi, no i wiadomo, sezon niedługo się zaczyna, także musiałem odpuścić, ale tutaj przyszliśmy wszyscy, także no, wspieramy tych ludzi. Po raz pierwszy my możemy stanąć z tej drugiej strony, my możemy podopingować, trochę pomóc.
Organizatorzy biegu podziękowali także władzom miasta za zaangażowanie się w akcję. W tłumie spotkaliśmy prezydenta Zielonej Góry, który podkreślał, że zielonogórzanie po prostu potrafią pomagać.
To jest takie budujące, jak się popatrzy na tych wszystkich ludzi, którzy chcą pomagać. Brawa dla organizatorów za wspaniałą organizację. No i oczywiście mam nadzieję, że hasło, które jest na każdej koszulce, sprawdzi się i Rafał wstanie. Także tego mu serdecznie życzę.
Radosław Brodzik, jeden z organizatorów akcji, był pozytywnie zaskoczony faktem, że inicjatywa Wstawaj Rafał i Bieg Gladiatora odniosły tak duży sukces.
To wszystko zaskoczyło, ale pozytywnie oczywiście zaskoczyło mnóstwo ludzi. Moim zdaniem z pół tysiąca lekko, bo samych dzieci niestety musieliśmy zamknąć zapisy po 15 minutach, bo nam się listy startowe w tym limicie 100 osób zamknęły. 350 osób, które się tu pojawiły. Drugie 100 parę, które tutaj jest z nami. W tej chwili widać, że uczestniczą w festynie. Mnóstwo atrakcji. No po prostu bieg Wstawaj Rafał odniósł swój sukces. Mamy nadzieję, że pomożemy mu i wszyscy dziś jesteśmy gladiatorami.
Organizatorzy akcji cały czas proszą Państwa o pomoc w zbieraniu pieniędzy na operację dla Rafała. Szczegóły można znaleźć na fanpage'u akcji Wstawaj Rafał.
Ma pani wielkie zielonogórskie, gorące serce.